Witam Państwa. Nazywam się Edward Lutczyn, zawód rysownik. Polecam swoją jeszcze ciepłą, nowisieńką książkę, a w zasadzie album z rysunkami. trzysta bardzo fajnych, ciepłych, śmiesznych rysunków. Serdecznie zapraszam do nabywania, do wypożyczania, a wręcz do posiadania tej książki w swojej biblioteczce.
To y, najnowszy zbiór y, y, pana rysunków, y, siódmy już z kolei. Y, Czy łatwo było wybrać do niego ilustrację?
No więc tu był problem, bo tak naprawdę w dorobku mam kilkanaście tysięcy rozmaitych realizacji, w tym takich żartobliwych, no może, ja wiem, pięć sześć tysięcy. Wydawcy przesłałem osiemset rysunków, ponieważ sam nie umiałem ich wybrać. Nie, nie, dokonanie wyboru było ponad moje siły, ponieważ nie miałem do, do tego dystansu. Każdy z tych rysunków według mnie się nadawał.
Wysłał pan osiemset rysunków i teraz się...
Ale równie dobrze każdy z nich można było wyrzucić i też byłoby dobrze.
Jak panu się y, końcowy efekt podoba?
No, edytorsko jest niezły, chociaż mam pewne zastrzeżenia co do okładki. Mianowicie został tu mm, zreprodukowany jeden z rysunków, który wykonałem dla miesięcznika Łowiec Polski. Państwo na pewno się przyjrzeli tem, tej okładce. W każdym razie jest tu mm, potworny niedźwiedź grizzly, który zaraz dopadnie naszego myśliwego, który trzyma pod pachą kulę inwalidzką. Jedna już jest zmiażdżona. I pozornie wszystko byłoby w porządku, ale tam był jeszcze tekst, którego nie dołączyli wydawcy, niestety.
Ajajaj.
Bo on był niestety gdzieś na dole przy skanowaniu pośpiech i mianowicie ten, pan, ten pan mówi: nie masz szans, została mi jeszcze jedna kula. Tak, tak było w oryginale. I, i połowa dowcipu uciekła.
I połowa dowcipu uciekła. Jak często pojawiają się pomysły na rysunki satyryczne?
Tu nie ma, nie ma na to recepty. Znaczy albo, albo szybko, albo czekam dwa, trzy dni, jeżeli mam temat zadany. Powiedzmy sobie, yy, bo ja współpracuję, to pani mówiłem, państwu nie, z, z, mam przyjemność współpracowania z Łowcem Polskim, to jest takie pismo dla myśliwych, i z y, magazynem, miesięcznikiem dla młodych rodziców, Mamo to ja. I czasem, czasem redaktor naczelny mówi: panie Edwardzie, ale coś o lisach, żeby pan narysował, albo o dzikach, albo, albo coś w tym rodzaju. No i ostatnio właśnie prosił, żeby było o lisach i wymyśliłem coś takiego. To jeszcze rys- rysunek będzie opowiadany, a jeszcze nie naszkicowany, nie, nie narysowany. Stoi sobie paw, strosząc swój wspaniały ogon, a przy tym pawiu siedzi sobie lis, strosząc swój, to znaczy jeżąc, nie wiem, pusząc. W każdym razie y, ogon tego lisa wygląda jak ogon lisa Witalisa z, ze znanego długiego poematu Przygody lisa Witalisa. I ten paw tak patrzy na tego lisa i mówi: No może i masz ładniejszy ten ogon, bo rzeczywiście tak za kadr się chowa mniej więcej ten, ta ruda kita i mówi, może masz ładniejszy ten ogon, ale do mnie nie strzelają. I, ta, i, i tak. No i to znaczy ja nie mam, nie mam recepty na to, żeby jakiś fajny pomysł wpadł do głowy.
Spotkanie z panem Lutczynem bardzo mi się podobało. Cenię pana Lutczyna za e, wybitne rysunki, za e, pomysłową kreskę.